Generalnie większość mojego życia codziennego kręci się wokół centrum miasta. Niewątpliwie jestem osobą, która nie siedzi w miejscu, tylko wszędzie jest jej pełno. A jako że jestem wnikliwym obserwatorem i lubię patrzeć na różne rzeczy, no niewątpliwie zauważam, zauważam, zauważam to, co może inni nie zauważają i poprzez te felietony, oczywiście w sposób dowcipny, taki przystępny dla osób, delikatnie sugeruję, żeby zwracać na to uwagę. I tu chociażby przykład anten satelitarnych na kamienicach, zabytkowych kamienicach. Tutaj mogę powiedzieć historię pani, która napisała do mnie maila, że dzięki mojemu artykułowi o tych antenach satelitarnych na ścianie ściągnęła swoją antenę, bo stojąc przed kamienicą rzeczywiście stwierdziła, no jak to wygląda. Więc malutkimi kroczkami myślę, że te felietony są najlepszym sposobem na to, żeby zacząć jakby taką przemianę tego bydgoskiego myślenia. Ja się śmieję, że czasami jestem troszeczkę takim kabareciarzem, który w sposób dowcipny wyciąga na wierzch pewne rzeczy, które są, ale o których nikt nie mówi. Ja nie mówię, że tutaj się nic nie dzieje, bo powstają stowarzyszenia czy też grupy osób, które chcą zmian w mieście, tylko że jest to jakby inicjatywa oddolna, a nie odgórna. Miałem sygnały od osób, które <laughs> nie mogą chodzić po swoich chodnikach, ponieważ są tak dziurawe, że w ogóle lepiej po nich nie chodzić i lepiej jechać w góry, pochodzić sobie po ścieżkach wysokogórskich. Czy też sygnały od osób, które żyją w dzielnicach, czy też osiedlach naszego miasta, które w ogóle są pomijane jakby w tym codziennym funkcjonowaniu miasta.